Witamy tym razem Opel Vectra C w wersji G T S jeden osiem w benzynie sto osiemdziesiąt koni. Cały w oryginalnym lakierze. Będzie na filmie pokazane, będziemy sprawdzać miernikiem lakieru. Teraz zobaczmy go wizualnie. Błotnik bardzo ładny, bez wgniotek, bez obtarć. Drzwi, próg bardzo podobnie. Lusterko to samo. Te drzwi, góra, jak i dół bardzo ładne. Tu próg dolny lekko przerysowany. Opony wielosezonowe. Zaraz pokażemy, chyba z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Prawy tylny błotnik też bardzo ładny. Przejdźmy do zderzaka. O, zderzak tu ma lekką obcierkę. Tu w tym miejscu również obcierka. I w tym miejscu. Tylna klapa bardzo ładna. Lewy tylny błotnik naprawdę w perfekcyjnym stanie. No i lewe tylne drzwi. Tu mamy jeden mankament, auto było tak kupione. Jest jakaś taka bardzo dziwna wgniotka na drzwiach. Jednemu to przeszkadza, drugiemu nie. W każdym razie drzwi takie drugie w kolorze, bez lakierowania. To jest koszt około trzystu złotych na Allegro. Drzwi przednie lewe tak samo bardzo ładne. Tutaj te takie oznaki, to jest wosk został. Próg ładny. Lusterko. A na tym błotniku tu jest mała wgniotka. No i mamy przedni zderzak. Czujniki cofania, przód, tył. A jeszcze przednią maskę zobaczmy.
Nie ma żadnych dołków, odprysków. Przejdźmy do środka. Cztery szyby elektryczne. Skórzane fotele bardzo ładne. Bardzo ładna skóra. Tak jak mówiłem, cztery szyby elektryczne, elektryczne lusterka, podgrzewane lusterka, podgrzewane przednie fotele, tempomat, wielofunkcyjna kierownica, halogeny, skóra niezniszczona, udokumentowany oryginalny przebieg dwieście dwadzieścia jeden tysięcy. Też na filmie będą pokazane wszelkiego rodzaju dokumenty, faktury. Auto. Auto jest po pełnym serwisie olejowym, filtry, rozrządy, a opony mieliśmy sprawdzić. Oponki wielosezon Hankook. Siódmy tydzień, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jeżeli ktoś szuka takiego auta, to zapraszamy, a za chwileczkę w dalszej, w dalszej części filmu będzie pokazane auto miernikiem oraz komplet dokumentów. Przejdźmy do pomiarów. Błotnik osiemdziesiąt mikronów. Ostrość musimy złapać sześćdziesiąt. Drzwi siedemdziesiąt. Dół drzwi osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, pięćdziesiąt. Tylna klapa sześćdziesiąt, sześćdziesiąt. Błotnik stówka, siedemdziesiąt, drzwi sto dwadzieścia, dziewięćdziesiąt. Zależy, w którym miejscu przyłożymy i ciężko jest jedną ręką trzymać. osiemdziesiąt i sondę i miernik. sto sześćdziesiąt jeszcze raz przyłożymy. sto. Widzicie Państwo, zależy jak przyłożymy. osiemdziesiąt. Inaczej trochę wskazuje. siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i została nam maska. dziewięćdziesiąt i po tej stronie osiemdziesiąt. To komplet dokumentacji do tego auta. Książka serwisowa, siódmy, dziewiąty rok, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, szesnasty, dziewiętnasty, dwudziesty i dwudziesty pierwszy. Faktury z piętnastego roku, z trzynastego, z szesnastego, z siedemnastego i dokument R D W urzędowy, tak jak T I F w Niemczech, z osiemnastego roku sto pięćdziesiąt cztery tysiące. Tu mamy z dziewiętnastego sto siedemdziesiąt jeden tysięcy. Tu mamy z dwudziestego roku sto osiemdziesiąt pięć, z dwudziestego pierwszego dwieście trzy i dwa tysiące dwudziesty drugi dwieście dziewiętnaście.